Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wideokastu pisma Niebieska Linia, pisma i wideokastu, w których poruszamy tematykę przemocy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o przemocy, no właśnie, która z jednej strony dotyczy najmłodszych, ale bardziej interesuje nas chyba to, co się zadzieje z tymi najmłodszymi w przyszłości. To być może brzmi skomplikowanie, ale zaraz Państwo zrozumiecie, o co chodzi. A rozmawiać będę z Mają Kuźmicz, psycholożką i kierowniczką Niebieskiej Linii. Dzień dobry, Maju.
Dzień dobry.
No Maju, takie trochę wprowadziłam być może zamieszanie na początku. Tu dzieci, tu przyszłość, o co chodzi. To może od razu nawiążmy do tego, co nam się pojawiło, gdy rozmawiałyśmy o tym odcinku, bo chciałyśmy porozmawiać początkowo, tak to ujęłyśmy, jako konsekwencje przemocy doznawanej w dzieciństwie. No i później wróciłaś z tematem konkretnego badania, które pokazało wyniki, no być może nieoczywiste dla wielu osób, gdzie przemoc, no właśnie, skutkuje zarówno trudnościami psychicznymi, ale też somatycznymi.
Mhm.
Jak to rozumieć?
Tak. No, to pokazuje te bardzo szerokie konsekwencje, jakie przemoc i inne doświadczenia trudne przeżyte w okresie dziecięcym rzutują na naszą przyszłość. I ta przyszłość to nie jest tylko kwestia zachowania, postępowania, jakiejś naszej drogi życiowej, ale też kwestia naszego funkcjonowania takiego zdrowotnego tak naprawdę. Zacznę od tego, na czym te badania polegały i czego badacze tam szukali. Generalnie szukali powiązań między doświadczeniami trudnymi z perspektywy dziecka i wśród tych doświadczeń wymieniono różne, takie jak przemoc między innymi, ale to były też doświadczenia związane z rozwodem rodziców, z życiem z rodzicem, który jest chory psychicznie, czy ma jakieś zaburzenie psychiczne, czy jest uzależniony. Więc to jest taki szeroki wachlarz tych doświadczeń. No ale też badano, na ile te doświadczenia właśnie wpływają na stan zdrowia dorosłych ludzi. Te badania się toczyły przez wiele lat. Przebadano 17 tysięcy osób w tym pierwszym jakby rzucie badań i zaobserwowano, że im więcej człowiek doświadczył tych trudnych zdarzeń, oni to nazwali ACEs w skrócie od właśnie pierwszych liter tych trudnych doświadczeń wczesnodziecięcych, I jeżeli człowiek miał więcej niż 4, to się pojawiały coraz bardziej skomplikowane konsekwencje, tak? I te konsekwencje nie tylko są związane, tak jak powiedziałyśmy, z funkcjonowaniem, z tym, że człowiek, nie wiem, ma zaburzenia snu czy jakieś emocjonalne trudności, ale przekładały się też na choroby takie somatyczne, typu problemy z układem krążenia, zawały, czyli częstotliwość tych zawałów wzrasta, im więcej mamy tych doświadczeń wczesnodziecięcych trudnych. Problemy z wątrobą, nowotwory, szereg badań, które jakby były później konsekwencją tych wyjściowych badań, uszczegółowiły te powiązania i pokazały, jak one są bardzo poważne.
To ja może przytoczę, bo tutaj przygotowując się właśnie kilka ciekawych informacji zapisałyśmy, między innymi, że osoby, które deklarowały 4 lub więcej doświadczenia właśnie trudne w dzieciństwie, tam była w tym badaniu podana konkretna lista, 11 razy częściej miały problem z nadużywaniem leków i narkotyków, 3 razy częściej zapadał na choroby płuc, 2 razy częściej na choroby wątroby, 4 razy częściej zapadały na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne. Co to mówi nam jako społeczeństwu?
No, przede wszystkim jest takim jednoznacznym wskazaniem do wczesnego reagowania w sytuacji przemocy, bo im wcześniej zareagujemy, im mniej dziecko będzie miało tych doświadczeń właśnie trudnych, w których między innymi jest przemoc, tym zmniejszamy ryzyko tych właśnie konsekwencji zdrowotnych. Nie tylko zdrowotnych w takim sensie somatycznym, no ale też właśnie psychicznym, funkcjonowaniu, wchodzeniu w relacje. W moim odczuciu te wyniki tych badań pokazują nam, jak rozległe są te konsekwencje, bo zobaczmy też, że jeżeli człowiek doświadczy w dzieciństwie, no właśnie, rozwodu rodziców, jeden z rodziców, nie radząc sobie przy tym rozwodzie, wpada w problem uzależnienia, zaczyna stosować przemoc wobec tego dziecka, to już mamy 3 te trudne doświadczenia i z każdego z tych doświadczeń dziecko bierze konsekwencje emocjonalne, które rzutują się w naturalny sposób, przekładają się na jego zdrowie psychiczne, ale też po części na zdrowie no właśnie takie somatyczne. No i często też jest tak, że człowiek nie radząc sobie już jako dorosły z jakimiś traumami, doświadczeniami z przeszłości, też zaczyna sięgać po substancje psychoaktywne, czyli Wzrasta też ryzyko, że ta osoba, która w dzieciństwie doświadczyła przemocy, żyła w tej rodzinie, powiedzmy, nie wiem, alkoholowej czy z problemem uzależnienia, w dorosłym życiu zaczyna jakby powielać ten wzorzec, też no, nie umiejąc sobie inaczej poradzić. No i wiadomo, że uzależnienie wiąże się też z konsekwencjami zdrowotnymi, więc to jest naprawdę taki temat, tak, który jakby pęcznieje z biegiem czasu.
Błędne koło.
Więc jak zapytałaś mnie, co dla nas z tego wynika, no to na pewno informacja, że trzeba dzieci chronić przed tymi doświadczeniami. My akurat mówimy o przemocy, tak? No, to jest nasz temat taki najbardziej naturalny dla nas, natomiast no, tych doświadczeń jest dużo więcej trudnych. W tej chwili pojawiły się też takie nowe, jakby wznowiono te badania odnośnie doświadczenia wojennego. I też jest to ujęte już jako jeden z tych ACEs, czyli tych trudnych doświadczeń, czy dziecko, które uciekało przed wojną ze swoją rodziną, bądź w ogóle miało doświadczenie wojenne.
Mhm. No co niestety jest tematem bardzo aktualnym dla nas.
Mhm.
Ja też sobie pomyślałam o tych konsekwencjach właśnie w kontekście społecznym, że też przecież, jakkolwiek to nie zabrzmi, chorowanie kosztuje.
Mhm.
I to jest też między innymi coś, co gdzieś czemu przygląda się też Niebieska Linia już od jakiegoś czasu. Jakie te koszty są w szerokim takim ujęciu. Przecież właśnie choroby serca, to jest później leczenie w szpitalu, to jest później zwolnienie w pracy, to jest później no właśnie ubezpieczenie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To jest wszystko coś, co...
Generuje koszt.
Tak.
To prawda, ale możemy na to też popatrzeć w ten sposób, że jak już mamy tą wiedzę, w jaki sposób te doświadczenia wpływają na nasz stan zdrowia, no to po pierwsze jesteśmy w stanie tworzyć jakieś programy profilaktyczne, czyli wiedząc, że nasz pacjent doświadczył jakichś trudnych przeżyć w dzieciństwie, my możemy z jakimś prawdopodobieństwem zakładać, że on może być w tej grupie ryzyka na przykład osób chorujących na cukrzycę albo chorujących na astmę. I w związku z tym moglibyśmy go kierować do jakichś programów profilaktycznych w celu zbadania, pogłębienia wiedzy na temat tego ryzyka.
Mhm.
Więc ja jestem chyba taką bardziej idealistką, więc bym patrzyła na taką dobrą stronę. Oczywiście te badania przynoszą takie przerażające, przytłaczające wnioski, natomiast no, też możemy dużo z nich wyciągnąć takiej wiedzy, którą praktycznie możemy zastosować i właśnie tworzyć jakieś rodzaje takich programów, które będą nas chronić przed tym. Nawet jeśli jesteśmy w grupie ryzyka, no to wiadomo, że im wcześniej wychwycimy daną chorobę, tym jest większa szansa na zatrzymanie bądź wyleczenie tej choroby, nie?
Mhm. No to też jest coś, co każdy z nas dla siebie w zasadzie może wyciągnąć i to by było chyba najlepsze, gdyby ta świadomość właśnie poszła do grupy, znaczy pojawiła się w grupie zainteresowanych, tak?
Mhm.
No ale jakby idąc dalej, doświadczenia różnego rodzaju trudne, w tym przemocy, też stwarzają takie mechanizmy, które sprawiają, że gdzieś się człowiek no, często odcina od tego, co się z nim dzieje, więc...
No, przemoc nas tego uczy, tak, że jak jestem dzieckiem w sytuacji przemocowej i doświadczam tej przemocy w różnych tam sytuacjach, w różnych formach, tak, czy psychicznie, czy to jest jakiś rodzaj takiego ignorowania dziecka, nie wiem, umniejszania jego potrzeb, czy wręcz umniejszania jego wartości, tak, bo przemoc psychiczna też do tego prowadzi, czy przemocy fizycznej, gdzie dziecko realnie czuje się zagrożone, jest skrzywdzone. No to jaka to jest konsekwencja na funkcjonowanie dziecka? Dziecko myśli o sobie, że jest niewartościowe. No bo tak naprawdę dziecko swoje poczucie wartości buduje, przeglądając się w oczach dorosłego. A więc jeżeli ten dorosły mu pokazuje swoim postępowaniem, traktowaniem, że to dziecko, nie wiem, przeszkadza, jest nieodpowiednie, niewystarczające albo wręcz złe, to to dziecko zaczyna myśleć o sobie w taki sposób. Nie jest to możliwe, tak biorąc pod uwagę rozwój dziecka taki psychologiczny, żeby coś innego się zadziało, bo tak naprawdę ten opiekun jest takim wyznacznikiem do tego poczucia własnej wartości. Więc jeśli ten młody człowiek wzrasta z takim niskim poczuciem własnej wartości, no to w dorosłym życiu myślę, że może mniej właśnie zwracać uwagę na swoje zdrowie, no bo skoro ma takie przekonanie, że nie jest ważny, nie jest wartościowy, no to nie ma takiej potrzeby naturalnej, żeby się sobą zajmować i o siebie troszczyć, nie?
No ja też pomyślałam jeszcze o poczuciu winy, bo przecież dziecko, jeżeli doświadcza czegoś trudnego, zwłaszcza ze strony bliskich, to jakby ma poczucie, że to jest jego wina, bo przecież rodzic jest wtedy doskonały, tak? Łatwiej jest obwinić siebie niż rodzica, więc też w jakimś sensie ukarać być może.
Mhm. Z tym poczuciem winy to jest jeszcze trochę, jest jeszcze taki twist w tym, oprócz tego, że no po prostu dziecko się czuje winne, bo nie rozumie tej sytuacji, to jeszcze często jest tak w sytuacji przemocy, że dziecko słyszy od rodzica, tak, że gdybyś, nie wiem, nie pyskował, gdybyś nie przyniósł pały, to by nie było afery, to byś nie dostał, to by...
Mhm. Mhm.
Więc dziecko to przyjmuje od tego rodzica, ale druga kwestia jest taka, że żeby móc się bezpiecznie rozwijać, no to znowuż to poczucie bezpieczeństwa jest jakby umiejscowione w tej osobie opiekuna. I jeżeli ten opiekun nie daje tego bezpieczeństwa, tak, nie stwarza takiej spokojnej, jakiejś stabilnej atmosfery, no to bardzo często dziecko właśnie bierze na siebie tą odpowiedzialność po to, żeby trochę wyidealizować tego opiekuna, no żeby móc mieć złudne poczucie, że to bezpieczeństwo tam jest. Czyli ten rodzic nie jest taki najgorszy, no bo gdybym tak miała o nim myśleć, no to gdzie jest to moje poczucie bezpieczeństwa, kto je zapewnia, nie?
Mhm. No tak.
Więc to jest bardziej skomplikowany mechanizm psychologiczny, który dziecko oczywiście przeżywa nieświadomie, tak? Nie ma świadomości, że to się dzieje.
I wnosi je w dorosłość.
To prawda. I te konsekwencje w dorosłym życiu, tak jakby to, co w życiu dziecięcym jest adaptacyjne, czyli żeby przetrwać w rodzinie przemocowej, to ja idealizuję tego rodzica, trochę zmywam z niego te wszystkie winy, które wnosi, to w dorosłym życiu to już nie będzie adaptacyjne, mimo że ten człowiek to być może będzie powielał w swoich, nie wiem, chociażby relacjach takich dorosłych, nie? To już wtedy to nie będzie działało na korzyść tego człowieka.
To jest bardzo ciekawe, że wyszłyśmy właśnie od skutków somatycznych, a jakby nie ma innego wyjścia, żeby w tej rozmowie nie pójść jednak też w tym kierunku no, trudności psychologicznych, emocjonalnych.
Mhm.
To jest niesamowite, bo to pokazuje, jak bardzo jesteśmy całością, jak to wszystko jest połączone, że tu nie ma oddzielnych jakby pól, to siłą rzeczy nie da się po prostu tego oddzielić.
No tak, jesteśmy całością i też w przypadku funkcjonowania dzieci to jest bardzo też widoczne. No chociażby właśnie przy okazji tego badania też jakby takie wyjaśnienie tych konsekwencji zdrowotnych wiązało się z tym, że w przypadku poczucia zagrożenia dzieci w naturalny sposób uruchamiały sobie cały taki system reagowania, no właśnie mózgu i naszego całego organizmu właśnie na zagrożenie. No i jeżeli to zagrożenie było jakoś jednorazowe, no to ten cały system łącznie z wydzielaniem tam wszystkich hormonów stresu jest adaptacyjny, tak? Bo one nas mobilizują do ucieczki, tak? I tych innych reakcji, które możemy podjąć.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o sytuacji ciągłości, czyli przez długi czas swojego życia jestem w tym poczuciu zagrożenia, no bo doświadczam przemocy albo właśnie żyję z rodzicem nieprzewidywalnym, bo ma problem z uzależnieniem czy z jakimś zaburzeniem psychicznym, to tak częste aktywowanie tego systemu właśnie reagowania i właśnie właściwie zalewanie cały czas organizmu hormonami stresu
Kortyzonem, adrenaliną.
dokładnie przekładają się na konsekwencje somatyczne, tak?
Mhm.
I to jakby nie da tutaj się tego oddzielić, nie?
Mhm.
To jest bardzo mocno powiązane.
Mhm. To jest bardzo ciekawe, bo ostatnio pracując nad jednym z materiałów na temat powiązań przemocy z zaburzeniami odżywiania, trafiłam na badanie, które w zasadzie pokazuje bardzo podobne skutki. Tam była akurat badana przemoc seksualna, doświadczenie nadużyć seksualnych w dzieciństwie. I rzeczywiście te badania pokazały, że osoby, które doświadczyły takiego nadużycia raz, jednokrotnie, to miały jednak mniejsze ryzyko zachorowania na zaburzenia odżywiania niż te, które doświadczały tego przez dłuższy czas. Więc tu też to rozumiem w takim rodzaju reakcji tych adaptacyjnych początkowo, które jak są przedłużające się, to jednak no nie wpływają dobrze na nasze organizmy.
Mhm. Mhm. Tak, tak. No, jakby kolejną taką odnogą tych badań były badania związane z powiązaniem właśnie tych doświadczeń wczesnodziecięcych z taką tendencją do podejmowania prób samobójczych. I również to pokazało, że no im więcej tych doświadczeń człowiek miał, to w dorosłym życiu, w wielu sytuacjach takich kryzysów, powiedzmy, psychicznych, właśnie pierwszą reakcją były myśli i tendencje samobójcze, czyli znowu to zwiększa to ryzyko zagrożenia właśnie samobójstwem.
Mhm. Mhm. No to tu idąc dalej, to badanie a propos zaburzeń odżywiania, to i też inne pokazywało również podobne wnioski, że akurat osoby mierzące się z takim problemem, które właśnie doświadczały też przemocy w dzieciństwie, dokładnie, no tak, też u nich się pojawiło zwiększone ryzyko samobójstw plus zwiększone ryzyko udanych tych prób samobójczych, bo myślę, że to też jest taka istotna kwestia.
Mhm. Tak. No, czyli możemy trochę powiedzieć tak wprost, że te doświadczenia wczesnodziecięce trudne, w tym przemoc, doświadczenie przemocy domowej, niosą zagrożenie dla zdrowia i życia. I to możemy powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, chociażby w oparciu o tego typu badania, chociaż no wiedzieliśmy to już z różnych niestety przykładów, które znamy, nie tylko medialnych, ale przemoc jest rzeczywiście takim realnym zagrożeniem dla zdrowia, myśląc o takiej codzienności osoby pokrzywdzonej przemocą, bo w przypadku dzieci, kiedy mówimy na przykład o zaniedbaniu, no to bezpośrednio się przekłada na zaniedbywanie potrzeb też zdrowotnych dziecka, rozwojowych dziecka, ale w dalszej perspektywie no właśnie na podejmowanie takich ryzykownych zachowań łącznie z próbami samobójczymi, czyli jest to bezpośrednio związane ze sobą.
Mhm. Mhm. No ja myślę, że to też jest ciekawa wskazówka dla specjalistów pracujących właśnie z ludźmi z doświadczeniem przemocy, ale tu już mówiłaś o terapeutach, psychologach pracujących właśnie w tym obszarze, ale też sobie pomyślałam o po prostu lekarzach medycyny, którzy jakby znając być może historię pacjenta też mogą tutaj no właśnie iść tym tropem i gdzieś wskazywać te ścieżki, w których można jakoś szukać dla siebie.
No przede wszystkim w przemocy chodziłoby o, sama trochę nie wierzę, że to mówię, ale o motywowanie ludzi do działania w przypadku przemocy wobec dzieci, bo mimo tego, że my niby to wiemy, niby gdybyśmy tak siebie nawzajem pytali, no to każdy mówi, no tak, tak, trzeba reagować.
Mhm.
W przypadku przemocy wobec dzieci to już w ogóle szczególnie.
To mimo tego w realiach to wygląda inaczej i my bardzo często jako dorosłe osoby właśnie jesteśmy autorami takiego bagatelizowania, deprecjonowania tej przemocy, mówienia, a zasłużył sobie, a nie przesadzajmy, mnie też ojciec prał i jakoś wyrosłem na przykładnego człowieka i mam sukcesy w życiu. Albo właśnie to przesada, tak on wymyśla, oskarża matkę, a tak naprawdę to sam jest niezłe ziółko. Więc tak naprawdę, patrząc nawet na różne statystyki odnośnie właśnie reagowania wobec dzieci, to cały czas niestety jest tam dużo do zrobienia.
No dobrze, to w takim razie jak o tym myśleć? Od czego zacząć, żeby twoim zdaniem, zdaniem specjalistów pracujących w obszarze przeciwdziałania przemocy, no zmniejszać to ryzyko, że dzieci będą takich doświadczeń miały więcej. Jak działać? Czy to jest edukacja na początku? Czy to są rozwiązania prawne jeszcze bardziej, jeszcze jakby no silniejsze niż na ten moment środki prawne? I jak to można na to spojrzeć?
W moim odczuciu już mamy wszystko chyba, co moglibyśmy mieć. Na pewno mamy dużo zmian, chociażby ostatnie zmiany związane z tak zwaną ustawą Kamilka, które oczywiście wprowadziły dużo możliwości, trochę też zamieszania, no ale otwierają jednak jakieś drogi, uczulają, uwrażliwiają nas na krzywdę dzieci. To, czego cały czas jest za mało, no to kwestia takiej umiejętności dorosłych, żeby postawić dziecko na pierwszym miejscu.
Mhm.
Czyli żeby zobaczyć tą jego trudność, jego potrzeby, jego krzywdę i poczuć się odpowiedzialnym za zareagowanie, bo to jest też ważne. Bo jeżeli my sobie pomyślimy, aha, to dziecko jest w jakiejś szkole, no to pewnie tam jest jakiś psycholog i wychowawca. No jest w rodzinie, no to przecież oprócz tego sprawcy jeszcze jest ktoś inny, kto go uratuje, albo no jeszcze jakieś inne, tak, osoby.
Mhm.
No to rozpraszamy tą odpowiedzialność i nigdy nie staniemy do obrony tego dziecka, a to się wydaje kluczowe. Tak musi być w życiu, doświadczeniu tego dziecka ktoś dorosły, kto weźmie tą odpowiedzialność i będzie prowadził dalej te działania, nie tylko powie, że to jest nie okej, tak? Tylko że będzie konsekwentny w tym, nie zostawi tego dziecka w pół drogi, bo to się niestety bardzo często dzieje, tak?
Mhm.
Wysyłamy jakąś informację, nie wiem, do sądu, no i jakby zrobiliśmy swoje, a trzeba to sprawdzić, zobaczyć, co sąd zrobił, czy zareagował, czy zobaczył. Być może 7 razy taką informację trzeba będzie napisać. To jest bardzo trudne, ale inaczej no to nie widzę szansy na zmianę, tak, w tym, żeby dzieci przestały być krzywdzone. No i to ta druga rzecz, o której powiedziałam, czyli nam się częściej zdarza rozumieć i bronić dorosłych w tych sytuacjach niż dziecko. Zawsze jakoś tak myślimy, żeby dorosłym było łatwiej, żeby nie, broń Boże, nie zostali oskarżeni pochopnie, bo to już w ogóle jest masakra, tak?
Mhm.
A to, czy dziecko jest faktycznie krzywdzone, czy nie, jakby schodzi na dalszy plan. No, przykładem jest na przykład reakcja w szkołach nauczycieli.
Mhm.
Nauczyciele, często ja mam dużo kontaktu z nauczycielami i często pytają, jak rozmawiać z rodzicami, co do których jest podejrzenie, że dziecko jest krzywdzone. Ale pod tym pytaniem kryje się to, jak ich nie wkurzyć, jak ich nie rozsierdzić, tak, żeby też w konsekwencji siebie ochronić przed ich reakcją. Powiedzenie rodzicowi, podejrzewam, że pani źle traktuje swoje dziecko, że pani stosuje przemoc wobec swojego dziecka, czasami wydaje się w ogóle nie do przejścia dla takiej osoby, tak?
Mhm.
Ale właśnie w obawie przed reakcją dorosłego, a gdzieś ta myśl, że pozostawiamy dziecko no właściwie w tej sytuacji krzywdzenia cały czas, jest gdzieś odsuwana.
Mhm.
Dopóki to się nie zmieni, dopóki w tych dorosłych głowach nie zacznie się to dziecko wysuwać na prowadzenie, w sensie być podmiotem tej reakcji, no to nadal będziemy niestety mieć wielką grupę dzieci, która tej przemocy doświadcza.
Mhm.
Czyli chodzi o zmianę też takiego społecznego myślenia o przemocy, o krzywdzeniu dzieci.
Mhm. Ja myślę, że też jakby wnioskuję z tego, co mówisz, że to jest potrzeba też przestania traktować dzieci jak małych dorosłych. One nie są małymi dorosłymi, te potrzeby są jednak inne.
Mhm.
Dorośli sobie poradzą, nie? I to jest trochę takie myślenie właśnie.
Tak. I też często myślimy o dzieciach jako jakby przypisanych albo już w takich skrajnych przypadkach jako własności dorosłych.
Mhm.
Tak, że dzieci są własnością rodziców albo należą do rodziny. Tak, i to automatycznie dziecko wtedy traci tą podmiotowość. Jest no właśnie całkowicie zależne od woli, decyzyjności dorosłego człowieka. Oczywiście w niektórych obszarach tak jest i powinno być, natomiast w przypadku nadużyć, krzywdzenia, przemocy, no to to dziecko musi się stać tym podmiotem reakcji dorosłych.
No dobrze, to zostańmy z takim przesłaniem w takim razie i No, fajnie by było chyba, żeby po tym nagraniu, po obejrzeniu tego nagrania każdy z nas tak jakoś się zastanowił, czy przeżył takie sytuacje, jak zareagował, jak być może zareagowałby następny raz. To było takie dla nas wszystkich, myślę, fajne ćwiczenie.
Mhm.
No dobrze, bardzo dziękuję, Maju.
Dziękuję.
Gościnią naszą dzisiejszą była Maja Kuźmicz, czyli psycholożka, specjalistka w dziedzinie przeciwdziałania przemocy i superwizorka również w tej dziedzinie, no i kierowniczka Niebieskiej Linii IPZ. Dziękuję, Maju.
Dziękuję, dziękuję.